Witam z tej strony TheNvHD i zapraszamy na kolejny odcinek z Arcim, Arcim, Arcio, whatever. Prawda?
To było bardzo bez sensu, bo ja cię w tym momencie wytnę. Mogliśmy chociaż powiedzieć, że będziesz ten.
No i co z tym? Co?
Że będziesz cokolwiek robił. Takiego, że yy, nagle tak yy, nic z tego, nic nowego. Yy, dobra, to my to, to się teraz żegnamy. I nie my, tylko ty. Ty się teraz żegnasz.
No nie, przepraszam.
No.
Napiszę ładną adnotację. Ja, nie on. Tak.
Spoko. To mi, to mi się podoba.
Może być. No.
Tak.
Dobra, czyli teoretycznie mogę iść do gema. Czy na razie będziemy coś innego robić?
Ja atakuję, znaczy biję się z pomocnikami Gyma w tym momencie.
Spoko. W sumie można oczywiście Pikachu podekspić tym sposobem. Silni są, czy nie?
Um, jeden.
W ogóle nauczyłem Pikachu Mega Punch. Ciekawe, jak to będzie działać. <laughs>
Mega Punch, powiadasz?
No ja chcę sobie kupić. No. Nie zaczepił mnie, lol. Dziwne.
No wiem, e, ja też, no mnie też nie zaczepił. W ogóle jesteś na innym C H niż ja. Jest, ja jestem na trójce, a ty?
No, zaraz sprawdzę. Na jedynce zmienię na trójkę. Już.
O Boże, ta ryba mi zabije wszystkie Pokemony. Ech. Dobra.
Wow! Użyłem tego Mega Punch i zabrałem mu jedną szóstą H P. Może. Jeszcze...
To nie jest zbyt efektywne, kurczę. Ha! Nie wyszło ci coś. Szmato. Ha.
Czemu moje ataki cały czas e, nie trafiają? To jest
czterysta pięćdziesiąt jeden expa, czyli połowa levela.
No, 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 no.
Nie.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wszystko mi, co chwilę mi coś osłabia. Przez to nie mogę trafić skillami.
O, no tak. On, on...
Jest, trafiłem jedno. Super efektywne.
O, no, wiesz co, w ogóle weź, idź, idź się powiedz, co?
Czemu?
No bo... Yy, no. No to... On mnie osłabia, dlatego nie trafiam.
Nie, chodzi o to, że on mi e, jakimś gazem przed twarz rzuca i przez to nie trafiam skillami. I przez to tracę H P cały czas.
Gazem ci, gazem ci rzucę.
Tak, gazem.
Okej.
Nie, po prostu nie wiem, jak to zbytnio przeczytać, więc wolę się nie wygłupić, rozumiesz?
Ej, ej, to jest chamskie. Nie laguje znów. Dobra, zobaczmy. E, myślę, że pierw wyrzucę para...
Hmm.
E, albo nie. Pierw pójdzie e, Charmeleon. Po to, żeby załatwić pierwszego jej e, Pokemona.
Wiesz...
Później, później zmienimy na e, Parasa. Dobrze mówię? Tak, na Parasa. E, a następnie e, użyjemy Pikachu do, do bicia.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że tak to zrobię. Ja się trochę na krześle, bo niewygodnie. O, Misty, ładny, ładny kostium.
Tak. Płaska decha.
Czemu tak niemiło mówisz o niej?
Bo jestem zdenerwowany, bo umarł ten be- bezużyteczny Pikachu w moich rękach.
O,
O, jakiś nowy skill, fajnie.
o Boże, ona się leczy. Nie, tylko nie ten Pokemon. Głupi. A, dobra, użyję Embera, zobaczymy, ile mu, mu zabierze.
O, to jest...
To nie jest zbyt efektywne. Zabiera więcej, niżeli efektywny skill.
Serio? Za pomocnika dostałem sześćdziesiąt cztery dolce. Tylko. sześćdziesiąt cztery.
No.
To jest śmieszne.
Boże, obronę sobie zwiększa. Toż ten niemiły Pokemon. No. Czy było coś słychać, czy nie? Nie za bardzo.
Nie wiem, czy tam w tle słychać, ale...
Critical hit.
Weź to ignoruj.
Nie jest zbyt efektywny. Harden. Tak, jeszcze bieg.
Już walczysz w ogóle z nią?
No.
O, to fajnie.
Fight. Myślę, że będę używał Embera.
Niezbyt coś widzę na tym pikselowym kostiumie, ale dobra.
<laughs>
A, dobra, tu coś widzę, ale to wygląda bardziej jak strój do fitness. Czy coś.
To jest kąpielowy kostium.
Czemu jej Pokemon od razu na początku użył skilla, który ją leczy, a... Dobra, nie.
Ja już miałem bardzo krótki odcinek. Mogę ci już powiedzieć.
Czemu?
To ja za chwilę muszę iść.
No, jak możesz.
Dobra, wyrzucę na razie...
Czuję się z tym naprawdę samotny.
Wyrzucę na razie Hoothoota, po to, żeby on mi go mógł spokojnie zabić.
Wow, dostałem półtora levela, albo cały level nawet.
Tak, on mi go zabił, to było w miarę oczywiste. Ale w tym momencie mogę wyrzucić Parasa, który będzie mógł e, wytrzymać chociaż jeden atak, mam nadzieję. I e, sparaliżować przeciwnika.
Ile, ile trzynasty level weźmie dwudziestemu pierwszemu levelowi?
Tak.
O, malutko.
E, przeciwnik jest sparaliżowany w tym momencie, więc będę mógł e, myślę, będę mógł go trochę zranić w tym momencie.
Dobra, Pikachu mi umarł. Została mi reszta Pokemonów.
A co, walczysz z kolejnym Pokemonem?
Walczę z Gemem.
E.
Właśnie jestem przy drugim Pokemonu, który się właśnie uleczył.
<laughs> No właśnie, trzeba mieć strategię, Michale.
E, sto procent szansy, ale nie zadziałało.
Super efektywny. Ale on używa recover.
Ty, zaraz umrę od tego dziwnego, dużej gwiazdy. No i umarłem.
Ta duża gwiazda jest silna, wiesz?
No, właśnie widzę. Został mi jedynie Charmelon. No, Charmelon.
No to przegrałeś.
Co będzie lepiej? Ogień czy stal?
Nie umieraj, Pikachu.
pięćdziesiąt.
Umarł.
Może to.
Jaki chamski Pikachu. Umarł. Umarł i pogrzebiono.
To niezbyt efektywne.
<laughs>
O Jezus Maria.
Ember.
Użyłem tego Metal Claw, nie zabrało mu prawie nic.
Uuu, woda na mojego ognistego zniszczyła go. Został mi piąty level.
E, mi, mi zostało dwa H P.
Jej.
Ej, co jest? Coś się zbugowało. No, mniejsze. No cóż, spróbujemy coś zrobić, nie? Może będzie sparaliżowany.
Przegrałem. Mhm.
Nie, nie jest sparaliżowany. Za ham. Zabił mnie.
Będzie trudno z tym. Trochę.
No, no to wygląda.
Dużo ludzi na tym C H trzy u ciebie.
Nie wiem, nie widzę. Teraz się to przestale.
Jak weszło.
<laughs> Okej. Myślę, że najpierw sobie podekspiłem Pokemony, nie? Na tych, tych, na tym moście. Y, A, właśnie, uderz sobie Pokemony i ten most, to, to wtedy będziesz walczył z tym. Z przeciwnikiem.
Czekaj, próbuję jeszcze raz na Misty. Może mi się tym razem powiedzie. Liczę na szczęście.
Hmm, powodzenia.
Krytyk, krytyk. Nie ma krytyka. Ale może zabije. Ale może za- nie. Czemu to wzięło tak mało teraz? Wcześniej brało ponad pół H P.
A właśnie, mój przeciwnik nazywa się Jolo.
Jola? Mój koral. Nie ma za co.
Spoko. Yy, Ember. Dobra, ja pokonam przeciwnika i myślę, że będę kończył odcinek, a później się poekspię.
Możesz.
A ty co?
Stres.
Jeszcze raz spróbujesz z misji i też skończysz? Czy będziesz sam?
Nie wiem, pójdę. Nie wiem, zaraz zobaczę. Ogarnę wszystko. Na razie patrzę, co z tego wyjdzie. Użyjemy tak. O.
Mnie bije jakiś głupi ptak. Nie lubię tego głupiego ptaka. Głupi jest.
Zmienię sobie Pokemona na Rattata.
O, Abra. Ciekawe, co mi Abra zrobi, no nie.
Ty, złap go. Tylko od razu rzucaj Pokebola.
Critical hit. Jeden hit.
Mam jeden Potion. Użyję na Pikachu.
O, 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 ratata. Ratata, ratata. Ratata, ratata. Ratatuj. Taki film. Znasz, prawda?
Mhm, na pewno.
No, tak myślałem.
Czemu ten atak jest fajny? Ciekawe.
Czemu ten atak jest Violet?
Właśnie. O, critical hit. Uuu, nawet dużo mu wziąłem. Teraz jeśli się tylko nie uleczy, to może go zabiję.
Nie wydaje mi się.
Nie. O. Jest szansa, że go zabiję. Jeśli się teraz nie uleczy... Dobra, teraz zmienię Pokemona. Na, jakieś, na Pikachu.
Mhm.
Jeśli się nie uleczy, to wygrałem.
Uleczył się.
Thundershock. Jeśli mnie nie zabije. Zabił mnie. Dobra.
<laughs>
Charmeleon, ostatni Pokemon.
E, Pokonasz go jeśli no, będziesz miał w miarę dobry.
Ember. Ember. Jezu, użył recovery.
O, no co, G G.
Dokładnie.
Ile sobie życia odnowił? Połowę?
No.
Wiesz, tak, nie dość, że super efektywne, to jeszcze critical. I dziękuję, umarłem. To jest nieuczciwe.
Mi został Squirtle do pokonania u przeciwnika. Dlatego ten... E, mimo iż próbuję go zabić Emberem, to ja jakoś w miarę sobie radzę jeszcze, tak się daje.
Powodzenia.
Ej, zostało, zostało, zostało mu życie jeszcze na dwa hity, a i w sumie go zabiłem właśnie. No. Emberem.
Koral mi.
River, Olo. Hey, take it easy. You won already. Dwie, dwieście kasy tylko.
Tylko?
Żartujesz sobie ze mnie.
Ja właśnie walczę z Koralem.
Więcej. Pokonałem cię. Ty tylko byś walczył i tylko i walczył i walczył i walczył.
Muszę na expić tego Pikacha. Żeby... O, to jest super efektywne, fajnie. No, tylko, że on mi weźmie pół H P. Mega Punch!
Mhm, mhm.
No to no tak jest bezsensowne naprawdę, on nic nie bierze H P.
Mega Punch?
Tak. Niby ma tego osiemdziesiąt damage'a, a tak naprawdę nic nie robi. Dobra, Pidgeot padł jego.
Dobra, muszę, muszę pokonać Team Rocket, a bo inaczej się nie dostanę tam, gdzie się chciałbym dostać.
A, bo tam będzie coś z tymi teleporterami, co nie? Co daje mi double team?
Nie wiem.
Nie chcę tego skill.
Chyba nic. Chyba zmniejsza cel, cel, celowność.
No, znaczy, że lepiej mogę unikać z tego co pamiętam.
Ej, pokazało mi się, że ktoś jest on offline. Nie wiem, kto to jest nawet. Ty, ja pamiętam. Pamiętam jedną rzecz bardzo ciekawą.
Jaką?
Że mogę znaleźć pewną taką fajną rzecz. Ale nie wiem gdzie.
Ten Abra jest naprawdę zarąbistym Pokemonem. Teleport. It's Violet. Teleport. It's Violet.
Jej, znalazłem to, co chciałem.
Co dokładniej?
Nie powiem ci.
Powiedz mi.
Nie.
Jesteśmy wspólnikami.
Nie jesteśmy wspólnikami, jesteśmy rywalami.
No. Nieprawda, bo ja u ciebie rywal się nazywa Jolo. A u mnie Koral, a ty jesteś Arczio.
Ej, ja mogę z nim pogadać nawet. Cóż może. Tak wszystkim wiadomo trzyma. Mój ze mną rozmawiać. Nie lubię, gdy się mnie ignoruje. No i ten też nie. O, dobra.
To jest ekscytująca naprawdę walka. Jak nie unikn... Znaczy, jak nie jesteśmy sparaliżowani, to on używa teleportu. A jak ja nie... A jak on... A jak ja nie jestem sparaliżowany, to nie trafię atak. Znaczy będzie Violet atak. Genialne. Genialne to jest. Rattata. Na piętnastym levelu.
Yy. Okej.
Dość duży jest ten robal.
No. Dobra, ja już kończę.
Dobrze, ja tylko skończę z tym i też skończę.
Dobra, to ja już się z wami żegnam. Um, na razie. Do zobaczenia i cześć.
Ech, wszystko twoja wina, Michał.
Czemu moja wina?
Wszystko.
Trzeba było sobie zarezerwować czas, tak jak cię prosiłem ładnie. A nie teraz narzekać na mnie.
Nagrywaliśmy czterdzieści pięć minut.
Naprawdę. czterdzieści minut dopiero mam na zegarku. Dobra, ostatni Pokemon i będziemy też kończyć odcinek. Dość ciężko będzie wodny. Czemu on nie używa ataków takich jak powinien wodnych na mnie? Dziwny gość. No. Zostały mi dwa Pokemony na niego. Hmm. Dobra, to chyba powinniśmy zakończyć tą walkę. Tak. I udało nam się go pokonać, rywala. Dostanieliśmy za to dwieście szesnaście. Jest fajnie. Teraz tylko wystarczy w czasie wolnym podekspić Pikachu. I idziemy zabić lidera, ale to będzie w następnym odcinku dopiero, a więc do zobaczenia i pozdrawiam. Hej!